Zobaczcie, powyginałem troszeczkę takich jajek. Teraz muszę to wszystko powycinać do takiej formy i wyrównać do załatania tej przerwy. I wiecie co? Jakbym miał to robić przy pomocy młotka, to nigdy by równo ładnie nie wyszło. Musiałbym użyć gładzika. Ale dzięki temu, że mam mechaniczny młot o napędzie nożnym, to nawet taką pracę mi ułatwia. Teraz tylko... No, ale będę musiał to zrobić jedną ręką. No, no. No, stój. Nie chcę stać. No nic. Ale i tak jest nieźle i szybko. Miłego dnia.